Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja niedawno wróciłam z pracy, jeszcze jakieś tam szlify na dworzu, y, jeśli chodzi o dekoracje. Nie przestraszcie się, ale wiecie, specjalnie z tymi włosami wczoraj nic nie robiłam, tylko je umyłam, no bo przecież nie będę ich prostować, jeszcze nie wiem, y, jaką fryzurę do tego swojego stroju zrobię. Mm, szybka kawusia i zamierzam się pomalować. E, wiecie, ja nie jestem żadną specjalistką, więc no, różnie to może być. Zamówiłam sobie, jak się nie mylę, czarny kolor e, na Temu, taką farbkę do malowania e, make-upu. Kurde, nie mogę otworzyć tutaj tego. A, już się udało. No, jeszcze się nie udało. Zamówiłam to na Temu. Jak się nie mylę, w przyszłym, następny vlog będzie mały haul z Temu. To Wam pokażę, co tam przyszło. Um, ale to już muszę otworzyć. E, tak, tu jest taka, proszę, o, taką kropeczkę na razie zrobiłam. Tak to się prezentuje, zobaczcie. Um, I do tego również zamówiłam pomadkę dwukolorową, jak się nie mylę. Jeszcze jej nie otwierałam. Tak. Jest z jednej strony, zobaczcie, czarna, a z drugiej bordowa. Więc e, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, więc e, biorę się za malowanie, bo troszkę mi zejdzie, nie ukrywam. No i co? W międzyczasie kawusia. Mam nadzieję, że mi to wszystko ogarnie się. Czekajcie, zobaczymy, która jest godzina. Za dwadzieścia czwarta. No dobra, chciałabym. No ciemno się robi, ym, tak, tak ciemno, ciemno o osiemnastej. Muszę się jeszcze z sąsiadką dogadać, o której ym, dzieciaki byłyby gotowe, bo wiem, że normalnie o dziewiętnastej chodzą już spać, więc nie chcę ich rytmu, ym, wiecie, zaburzyć. No ale żebym była też przygotowana. Więc biorę się za malowanie. Widzimy się za jakiś czas. Słuchajcie, ja już się umalowałam. To nie jest profesjonalne, ja nie jestem specjalistką, ale tak sobie coś wymyśliłam. Słuchajcie, jak dla dzieciaków um, to może być. Tu mam taki strój, ale z tymi kośćmi, nie wiem, jak to się to słowo tak naprawdę nazywa. Do tego kupiłam taką pelerynę, zobaczcie, bo się czuję troszkę, wiecie, no niezbyt komfortowo, żeby się tak pokazywać. <clears throat> Przyznam szczerze, że mógłby być ten kostium o jeden numer większy. Mój błąd, bo ja nawet nie przymierzałam. Stwierdziłam, że jak stretch, to się uciąga, ale jest stretch i stretch. Jeden się bardziej uciąga, drugi nie. Nie wiem, jak się Wam to podoba.
No odwaliło starej na stare lata, no trudno. No ale dzieciaki mają frajdę, więc yy, stwierdziłam, raz się żyje, ale już widziałam, że chłopcy roznosili gazety i patrzyli, że jest dom przystrojony, to może mm, wpadną po cukierki. Yy, jak już je umalowałam, to zobaczcie, przypomniało mi się, że mam przecież jeszcze taką maseczkę. Też mogłoby być nawet lepiej, ale nie ma tego złego, co by nas dobre nie wyszło. Na drugi rok to wykorzystam. A tym razem jest, proszę bardzo, tak. Hmm. Można powiedzieć, takiej kundzie to ujdzie, nie? Babcia moja tak zawsze mówiła. A więc lecę jeszcze przed dom pokazać Wam, jak przystroiłam, a może poczekam, aż się ściemni, tylko nie wiem, czy będzie taki efekt. Zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Yy, tu mam taką, zobaczcie, wycieraczkę. Proszę bardzo. No i tak to się tutaj w nocy przedstawia. I mamy jeszcze takie odgłosy różne. I tam jest pająk. I tutaj takie ręce. No, dzieciaki były zadowolone. No, ten odgłos akurat to mi się nie za bardzo podoba, płacz dziecka, ale... Słuchajcie, <clears throat> mam nadzieję, że już jest po imprezie. Zmarzłam jak cholera. Ten kostium niestety nie jest za gruby, więc trzeba przystąpić do zmywania tego makijażu. Mam nadzieję, że Boże, że to się zmyje szybko. No trudno, trzeba jakoś to ogarnąć. Dzieciaczki zadowolone były, nawet rodzice, wiecie, chociaż trochę tam twarze sobie pomalowali i tym dzieciom, żeby było przyjemnie. No i tak, gadka szmatka, jedni przychodzili, już mieli odchodzić, następni przychodzili i tak, wiecie, w tej wioseczce przed moją chałupiną się tyle osób zebrało, że jak samochody przejeżdżały, to nie wiedzieli, co się dzieje. Bardzo się cieszę. Nie ukrywam, że mm, zadowolona jestem, że rodzice zadowoleni, że coś takiego jest, znaczy zorganizowałam, o, może powiem tak.
Tam szału nic nie było, do, co ja gadam o organizacji, przystroiłam trochę tą chałupę jakimiś tam, wiecie, drobiazgami i, i to wszystko, ale e, radość tych dzieciaków na, e, jak zobaczyli e, tą dekorację, a najbardziej zrobiła furorę ta mm, zabaweczka z tymi różnymi odgłosami, schowałam ją tam za skrzynkę z tymi kwiatami, więc nie wiedzieli, co się dzieje, skąd to jest, a ja tak, wiecie, miałam ten pilot w, w ręku sobie tak trzymałam pod spodem, pod tą moją pelerynką i tak z jednej strony ręce tak, wiecie, do siebie przycisnęłam, żeby się troszkę rozgrzać i tak się modliłam, matko, jak długo to jeszcze potrwa, no ale sama sobie jestem temu winna. E, no, także zadowolona jestem jeszcze, sąsiadka mówi tak, ale w tamtym roku miałaś inny kostium. Ja mówię, no tak, przecież co roku nie będę w tym samym występować. Na drugi rok mówię, mm, chciałabym troszkę bardziej tak, żeby było strasznie przed tym domem. E, jeszcze nie będę zdradzać, co tam będzie, ale już chłopcom powiedziałam, nie będzie tak grzecznie jak w tym roku. No, jak to wyjdzie, zobaczymy. Dobra, na ten moment próba. O, słuchajcie, dobrze się to zmywa. Przynajmniej ta pomadka. No i... Nie, naprawdę, patrzcie. Nie ma wielkiego problemu. I z temu te, te produkty, więc można powiedzieć, nadają się. Nie, nie ma obawy, że będę się domywała, słuchajcie, cały dzień. Znaczy cały dzień, cały wieczór. Więc nie jest źle. Dobra, teraz tutaj. Także, jak już powiedziałam, jestem zadowolona. Jedynie zmarznięta. Boże. Ale to nic. Mam tylko nadzieję, <laughs> że się nie rozchoruję. Nie wiem jak u Was, ale dzisiaj u nas rano był um, tylko jeden stopień. Byłam w szoku, bo wczoraj było dwanaście. Więc no duży, duży skok temperatury. Nie ma co ukrywać. No ale cóż, trzeba się poświęcać, no nie? Ojej, no troszkę lepiej. Tak tutaj zerkam w lusterko, żebym tu lepiej to zmyła. No i Tak mi dzisiaj minął dzień. To w pracy, yy, później szybka akcja w domu. Jeszcze wiecie, najlepszy jest motyw taki, że zapomniałam, znaczy dobrze, że koleżanki z pracy mi przypomniały, że jutro przecież jest święto. No i biegiem, biegiem jeszcze poleciałam, poleciałam, pojechałam na małe zakupy, znaczy małe zakupy, najważniejszy świeży chlebek, nie? Żeby było coś tam na kanapeczki w domu dla męża, no i muszę sobie wziąć przecież coś do pracy jutro. No niestety ja w ten weekend pracuję, no ale cóż, takie życie. Dobrze, domyłam się, teraz jeszcze pójdę do łazienki, słuchajcie, dokładnie to zmyję. Zdejmę ten swój kostium, mam nadzieję, że go z tyłu e, dam radę sama e, rozpiąć, ponieważ mąż już poszedł sobie grzecznie spać. Mówi, jesteś nienormalna, siedź sobie tutaj sama. E, no, zdziwienie wielkie, słuchajcie, że jestem nienormalna. Już wiedział przed ślubem, że ze mną coś jest nie tak, no ale trudno. Zapomniało mu się po prostu. E, no i cóż, a jeszcze po pracy miałam termin na paznokcie, zrobiłam sobie taki French z takim ciemniejszym bordowym. A, takie wiecie, coś innego, znaczy French u mnie, nic nowego, no ale po prostu nie jest białe. No i najważniejsze, że krótsze paznokietki. Eee, nie mówcie, że jeszcze idą dzieci. Chyba tak, ale jaja. Słuchajcie, jednak dzieciaki dalej chodzą. Z rodzicami teraz były takie dwa maluszki i się zastanawiali, jak te pająki tam weszły na tą górę i jak one zejdą. No, bardzo mi się miło zrobiło na serduchu, słysząc to, że ta moja, jak ja to mówię, chałupina Flintstonów była przystrojona najlepiej w całej wiosce, no i że dzieciaki zadowolone. No i o to w sumie w tym wszystkim chodziło. No a na drugi rok trzeba coś wymyślić, tak jak już wspomniałam, może bardziej strasznego, żeby podtrzymać to, że w dalszym ciągu u nas, znaczy, że ja przystroiłam najlepiej i że w ogóle cokolwiek było zrobione dla dzieciaczków. No i ten dzwonek tej czarownicy z tym wystawia, wystawianym językiem robi też furorę. Dzieciaki się wystraszyły. No i te głosy, to jest to. Dobra, teraz naprawdę kończę. Dziękuję Wam za oglądanie.
Życzę Wam miłego wieczoru lub dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. A ja zdejmuję tą maskę i tak się zastanawiam, czy się już rozbierać z tego kostiumu w piżamy, czy nie. Może jeszcze godzinę poczekam. No, dobra, do zobaczenia. Cześć.